Giovannino Guareschi. Przeznaczenie ma imię Klotylda. Romans przygodowy z bardzo ważną dygresją, która mimo osobistego charakteru włącza się znakomicie w akcję i wspiera, czyniąc ją bardziej urozmaiconą i ciekawszą. Przełożyła Barbara Sieroszewska. Rozdział pierwszy. Na pokładzie Delfina. Historia Filmaria Dubl, kieliszka oleju rycynowego oraz pewnego listu, który nie był listem miłosnym. O godzinie dziewiątej rano, dnia czternastego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku, Delfin podniósł kotwicę i wyruszył z portu Nevaslip na pełne morze. Pół godziny później pan Filmario Dubl usłyszał dyskretne pukanie do drzwi swojej kabiny. I fakt ten, sam przez się bardzo błahy, napełnił znanego dżentelmena uczuciem zrozumiałego zadowolenia. W istocie już od jakiegoś czasu pan Filmario Dubl spodziewał się, że ktoś zapuka do drzwi jego kabiny. Mówiąc ściślej, już od sześćdziesięciu minut Filmario Dubl oczekiwał pojawienia się panny Klotyldy Troll. To oczekiwanie było jak najbardziej uzasadnione po dość osobliwym liście, jaki otrzymał ubiegłego wieczora. Wielce szanowny panie, jutro rano płynę jachtem na krótką wycieczkę morską. O godzinie ósmej trzydzieści oczekuję pana na pokładzie. Chciałabym podzielić się z panem pewnym niezwykłym pomysłem, który od pewnego czasu rozkwita w moim sercu. Z góry dziękuję. Na razie proszę przyjąć małego całusa od Klotyldy Troll. Któż miałby odwagę nie przyjąć całusa od Klotyldy Troll, najpiękniejszej, najsłynniejszej i najbogatszej dziewczyny w całym mieście Nevaslip? Jeden chyba tylko pan Filmario Dubl. Gdyby znajdował się w normalnych warunkach, mógłby się na to zdobyć. A nawet kiedyś, przy ściśle określonej okazji, już to raz zrobił. Ale teraz niestety z powodu pewnego przeklętego kieliszka oleju rycynowego znajdował się on w sytuacji całkowicie nienormalnej. Filmario Dubl, należący do jednej z najbogatszych rodzin w Nevaslip, był przede wszystkim człowiekiem niezłomnego charakteru, który odziedziczył zarówno po swoich przodkach ze strony ojca, jak i po matce, Gelsominie. Ponadto jak ojciec, pan Tom, czuł niechęć i pogardę dla wszystkiego, co konwencjonalne, która to niechęć doprowadziła pana Toma aż tak daleko, że osierocił swego kilkumiesięcznego synka Filmaria, aby nie być zmuszonym, mówiono, do tak skrajnie banalnej czynności jak oddychanie. Zważywszy niezmienną konwencjonalność życia, stwierdzić trzeba, że Filmario bardzo niewiele razy naprawdę się bawił. W wieku lat dziewiętnastu, przebywając wciąż jeszcze w gościnie u stryja Flipa, nudził się, choć miał do dyspozycji całe jego zasoby pieniężne. Ale pewnego dnia znalazł sobie zajęcie, które zdawało się bardzo go interesować. Rozpoczął studia medyczne. Studiował bardzo pilnie przez całe dwa lata, po czym położył się do łóżka, jęcząc.
Wezwano trzech najznakomitszych w mieście lekarzy, a Filmario opisał im swoje dolegliwości tak drobiazgowo, zlokalizował je tak dokładnie i tak ściśle wyjaśnił wszelkie zaburzenia, jakie choroba wywołała w funkcjonowaniu jego organizmu, że w końcu trzy sławy lekarskie popatrzyły na siebie triumfująco i oświadczyły zgodnym chórem. Jest to najoczywistsze, najniewątpliwsze w świecie zapalenie wyrostka robaczkowego. Po czym poprosili o sprowadzenie na salę operacyjną studentów, aby móc im zademonstrować najbardziej klasyczny w dziejach medycyny przypadek tej choroby. W dzień operacji najznakomitszy z trzech luminarzy ujął skalpel, otworzył brzuch Filmaria i zbladł. Jego zdumionym oczom ukazała się najdoskonalsza, najzdrowsza w świecie ślepa kiszka. Stanu zapalnego ani śladu. Wtedy Filmario rzeczywiście setnie się ubawił, ale ileż musiał się napracować nad przygotowaniem sobie tej rozrywki wykraczającej poza sferę banalności. Zmuszony był przeprowadzać długotrwałe studia po to, żeby móc opisać objawy nieistniejącej choroby z precyzją zdolną wyprowadzić w pole trzech luminarzy nauki, a w końcu dać sobie otworzyć brzuch. A nagrodą za to wszystko był widok trzech najbardziej zdumionych w świecie twarzy. Tak więc pan Filmario Dubl bardzo niewiele razy w życiu szczerze się ubawił. Zaryzykujemy nawet twierdzenie, że tylko dwa razy. Wtedy, kiedy zrobił ten kawał trzem znakomitym lekarzom i kiedy zakpił sobie z obywateli miasta Temerlotte. W tym czasie liczył sobie dwadzieścia pięć lat. Pewnego dnia przeprowadził się pod fałszywym nazwiskiem do Temerlotte i wynajął tam w centrum miasta obszerny lokal sklepowy. Ulicę niemal wytapetował afiszami reklamowymi. Zamieścił zachęcające ogłoszenia w prasie i ludzie zbiegali się tłumnie. I osłupieli ze zdumienia. Sklep Filmaria był kompletnie pusty. Ani jednego gwoździka na ścianach, ani szpilki w witrynach. Na szyldzie ogromnymi literami wypisane było jedno, jedyne słowo: nic. Ludzie z początku się śmieli, uważając to za żart. Potem zaczęli w tym węszyć jakiś niezwykły chwyt reklamowy. W końcu ogarnęła ich złość. Filmario co rano z niezmąconą powagą podciągał metalowe żaluzje i zasiadał na stołku, jedynym meblu w tym rozległym lokalu. Żadnego słowa, żadnego gestu. Ludzie byli oburzeni. Nic! Odczytywali głośno, sapiąc ze złości. Czasami ktoś wchodził do środka. Czy wolno wiedzieć, co właściwie się tu sprzedaje? Pytano natarczywie. Nic, odpowiadał Filmario z godnością. Ciągnęło się to przez trzy miesiące, a ludzie byli z każdym dniem bardziej oburzeni.
Wreszcie pewnego ranka jakiś korpulentny i o sangwinistycznym usposobieniu jegomość wszedł do sklepu i stanął w groźnej postawie przed Filmariem. Nic? Zapytał ponuro. Tak, nic, odpowiedział z lekkim ukłonem Filmario. Ile? Spytał jeszcze groźniej sangwiniczny klient. Od pięćdziesięciu franków wzwyż, wyjaśnił uprzejmie Fil. Proszę mi dać za sto pięćdziesiąt franków, rzekł władczo klient, szczerząc groźnie zęby i wyciągając pieniądze. Filmario zainkasował pieniądze, rozpostarł dłoń i dmuchnął na nią. Proszę, powiedział. W porządku? W porządku, odparł sangwiniczny klient z takim westchnieniem, jakby uwolnił się od olbrzymiego ciężaru. Tym razem Dubl także dobrze się bawił, choć ta głośna historia również kosztowała go dużo wysiłku. To też autor z pewnością nie opóźniałby rozwoju fabuły przytaczaniem tych dwóch epizodów, bez trudu dających się wyłowić w jakimkolwiek zbiorze historyjek newaslipańskich. Gdyby nie to, że mogą one w znacznej mierze ułatwić czytelnikowi właściwą ocenę osobowości pana Filmaria Dubl. Uwydatniają one nie tyle ekscentryczność naszego dżentelmena, ile niezwykłą siłę jego charakteru. A właśnie ta jego cecha ma tu szczególną wagę, gdyż przyczyna nienormalnej sytuacji, w jakiej znajdował się pan Filmario Dubl w początkowym momencie tej opowieści, a także niezliczone kłopoty, jakie stąd wynikły, leży nie w niczym innym, tylko w tej jego niezwykłej sile charakteru. Filmario Dubl żył sobie spokojnie w bogatym domu rodzinnym wraz z matką, wdową Dubl, aż do wieku lat sześciu i piętnastu dni. Właśnie gdy wkraczał w szesnasty dzień siódmego roku życia, wczesnym rankiem pani Gelsomina weszła do pokoju synka, niosąc kieliszek pełen oleju rycynowego. Filmario, powiedziała, wypij natychmiast, dobrze ci to zrobi. Nie, mamo, odrzekł. Wolałbym cały rok nie tknąć jedzenia, niż wypić to paskudztwo. Dobrze, oświadczyła pani Gelsomina. W takim razie dostaniesz jeść dopiero po wypiciu rycyny. Wdowa Dubl była kobietą niezłomnego charakteru i dotrzymała słowa. Kiedy Filmario dopominał się o jedzenie, pokazywała mu kieliszek oleju. Filmario wytrzymał trzy dni, po czym zapakował zabawki do niewielkiej walizki i czmychnął na ulicę Seseppe, do stryja, Flipa Dubl, który nie znosił bratowej, ubóstwiał natomiast bratanka. Filmario mieszkał u stryja Flipa od ukończenia szóstego aż do dwudziestego siódmego roku życia. Po upływie tego czasu oznajmił. Stryju, powinienem już wrócić do domu. Trochę się tu zasiedziałem. Poszedł do domu i zapukał do drzwi. Pani Gelsomina, która przyszła mu otworzyć, w ciągu dwudziestu jeden lat znacznie się postarzała. W prawej ręce trzymała kieliszek pełen rycynowego oleju.
Nie, mamo, rzekł Phil, potrząsając głową. Pani Dubl zamknęła drzwi i oznajmiła przez okno. Wrócisz do tego domu dopiero po wypiciu rycyny. Filmario próbował dostać do domu parę razy, ale zawsze z tym samym skutkiem. Przesiedział trzy dni pod drzwiami, potem wrócił do stryja Flipa. Mieszkali razem jeszcze trzy lata, po czym stryj Flip umarł, jak zawsze uśmiechnięty. Filmario, powiedział, nim oddał ducha, błogosławię cię. Rozweselałeś moją starość i nawet oszczędziłeś mi kłopotu pisania testamentu. Dzięki twojej pomocy końcowy bilans jest idealnie zrównoważony. Po odliczeniu honorariów lekarza i kosztów pogrzebu pozostają mi dokładnie dwa franki. Są twoje. Zrób z nimi co zechcesz. Dubl odprowadził stryja do jego ostatniej siedziby, rozdał swój spadek biednym i znalazł się na bruku. Ale nie pozostał w tej sytuacji długo. W tydzień potem otrzymał od notariusza rodziny list tej treści. Podczas podróży do Strepafiet szanowna matka pańska zmarła wskutek ataku apopleksji. Pańska obecność pilnie potrzebna w związku z testamentem. Filmario stawił się u notariusza, który w jego obecności otworzył testament. Był króciutki. Wszystko, co posiadam, pozostawiam mojemu synowi, Filmariowi Dubl, pod warunkiem, że w obecności notariusza Dicka i dwóch świadków przeze mnie wskazanych wypije kieliszek oleju rycynowego. Po odczytaniu dokumentu notariusz wezwał świadków i wydobywszy z kasy pancernej kieliszek, wręczył go Filmariowi. Młody Dubl potrząsnął głową przecząco. Nie, powiedział cicho, ale bardzo zdecydowanie i skierował się ku drzwiom. Filmario Dubl był człowiekiem niezłomnego charakteru. Prócz tego jednak trzeba wziąć pod uwagę, że po dwudziestu czterech latach olej nie tylko zzieleniał, ale i zgęstniał, jak smar do maszyn. W każdym razie, rzekł notariusz, jeżeli tylko pan zechce, kieliszek stoi tutaj. I umieścił go z powrotem w kasie pancernej. Działo się to o godzinie szesnastej dnia trzynastego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. O szesnastej trzydzieści pan Filmario Dubl po dokonaniu pobieżnej inwentaryzacji swojego stanu posiadania doszedł do wniosku, że na przyszłość może liczyć na pięćdziesiąt franków w gotówce i kilka kufrów wykwitnej garderoby. Starczało to zaledwie na uregulowanie rachunków hotelu. Oto dlaczego, otrzymawszy o godzinie dziewiętnastej liścik Klotyldy Troll, Filmario bez namysłu oświadczył w biurze hotelowym. Proszę mi przygotować rachunek i zamówić na jutro na ósmą rano powóz, który mnie zawiezie do portu.
W tym rzecz, że sytuacja naszego bohatera nie była normalna. W przeciwnym razie z pewnością wystrzegałby się brania pod uwagę zaproszeń na jacht, a tym bardziej małych całusów tej pannicy. Klotyldę, bogatą, ekscentryczną, robiącą wiele zamętu dziedziczkę, na którą wielu młodych i starych panów w Nevaslip spoglądało z uwielbieniem i tęsknotą, nasz bohater skłonny był zawsze uważać za osobę kłopotliwą i raczej antypatyczną. Ale w tej szczególnej sytuacji wycieczka jej jachtem mogła stanowić punkt oparcia na najbliższą przyszłość. Zresztą jedno zazwyczaj pociąga za sobą drugie. Filmariowi Dubl nienawistne było małżeństwo jako takie, a także trochę Klotylda Troll. Ale mając do wyboru nieznośną milionerkę i ten przeklęty kieliszek rycynowego oleju sprzed dwudziestu czterech lat, Filmario zastanawiał się, czy jednak nie lepsze będzie małżeństwo. Tym się tłumaczy zadowolenie, jakiego doznał, słysząc dyskretne pukanie do drzwi swojej kajuty. Proszę, rzekł Filmario, wstając i wyrzucając papierosa za okrągłe okienko kabiny. Wszedł potężnej budowy mężczyzna, z budzącym szacunek czarnym wąsem i w szafirowej marynarce ze złotym galonem. Nawet znając niezwykłą skłonność Klotyldy Troll do ekscentrycznych pomysłów, absolutnie nie można było przypuścić, że to jest właśnie ona, Klotylda. Mógł tu wchodzić w grę raczej kapitan jachtu. Byłbym zobowiązany, gdyby pan zechciał udać się ze mną do saloniku na rufie, przemówił ów wilk morski, a Filmario lekkim skinieniem głowy wyraził swoją zgodę. W gruncie rzeczy było zrozumiałe, że panna Troll nie zeszła osobiście do jego kajuty, tylko wezwała go do saloniku i Filmario, jakkolwiek był wrogiem konwenansów, musiał to uznać. Wszedłszy do saloniku na rufie, znalazł się w towarzystwie dwóch nieznanych sobie młodych panów. Żaden z nich nie mógł być Klotyldą Troll. Pan Dubl ograniczył się więc do stwierdzenia tego faktu i przywitał obecnych lekkim ukłonem. Przez chwilę panowała cisza. Potem kapitan położył na stole list. Jak panowie widzą, list zaadresowany jest do panów Filmaria Dubl, Setembra Nord i Pia Pis. Zmuszony byłem więc zgromadzić w jednym pomieszczeniu panów Dubl, Nord i Pis i wręczyć list całemu zespołowi. Kapitan skłonił się i wyszedł. Filmario odznaczał się nie tylko silnym charakterem, ale również niezwykłym spokojem. To też przede wszystkim zapalił papierosa i zasiadł wygodnie w fotelu. Następnie zwrócił się do towarzyszy, którzy nadal stali z niepewnymi minami. Panowie, przemówił Filmario. Po tym, co nam zakomunikował kapitan, prezentacje stają się zbędne. Wiemy już wszyscy doskonale, że ja jestem Filmario Dubl, pan Setembr Nord, a pan Pio Pis. Setembr i Pis skinęli twierdząco głowami.
Nie pozostaje mi więc nic innego, tylko poprosić jednego z panów, aby otworzył list i odczytał go na głos. W razie gdyby panom takie rozwiązanie nie odpowiadało, gotów jestem rozedrzeć list na troje, aby każdy z nas dostał przysługującą mu część. Setembr wzruszył ramionami, ale Pio Pis uprzejmie stwierdził, że lepsze wydaje mu się to pierwsze rozwiązanie. Drżącymi rękami otworzył kopertę i przeczytał głośno. Panowie, zechciejcie wybaczyć mój postępek. Zapewniam was, że nie chodzi tu o zwykły pospolity żart. Chodzi natomiast o sprawę bardzo poważną. Urodzona i wychowana w Nevaslip, uwielbiam to cudowne miasto i gotowa jestem ponieść każdą ofiarę po to, aby stawało się ono coraz piękniejsze i coraz milsze. Banalną sztuczką skłoniłam was do wejścia na pokład mojego jachtu wyłącznie w celu oddalenia od uwielbianego przeze mnie miasta trzech najbardziej obmierzłych spośród jego mieszkańców. Wielu ludziom możecie się wydawać sympatyczni, ja jednak w żaden sposób nie mogę was za takich uznać. Nie tylko wasz widok, czy konieczność odzywania się do was, ale nawet sama myśl, że przebywacie w tym mieście wystarczy, by Nevaslip stało się dla mnie miejscem nie do zniesienia. Miasto to liczy trzy miliony mieszkańców, więc mogłoby się wam wydawać dziwne, dlaczego właśnie my trzej. A jednak to całkiem proste. Możliwe, że Nevaslip zamieszkują inne jeszcze osoby, równie okropne, ale wy jesteście w dodatku powszechnie znani. Pan Setembr z racji swojej zdumiewającej fortuny, pan Pis z racji uzdolnień literackich, pan Dubl wreszcie dzięki swemu bogactwu i ekscentryczności. Delfin wysadzi was na ląd w miejscu przeze mnie wyznaczonym, skąd, mam nadzieję, nieprędko powrócicie do Nevaslip. Załoga jachtu ma rozkaz przeciwstawić się grzecznie, lecz stanowczo jakimkolwiek waszym projektom niezgodnym z wydanymi przeze mnie dyspozycjami. Prosząc raz jeszcze o wybaczenie, kreślę się oddana Klotylda Troll. Pis wypuścił list z ręki i spojrzał na Filmaria z wyrazem przerażenia. Setembr ścisnął głowę rękoma. To wszystko? Zapytał Filmario, przyglądając się swoim rękom. Wszystko, wyjąkał Pio Pis. Dobrze. Wobec tego możemy pospacerować po pokładzie, rzekł Phil, wstając z fotela i kierując się ku drzwiom. Ale Setembr zerwał się i zastąpił mu drogę. Panie Dubl, wykrzyknął podniecony. To bardzo dziwna sprawa. Trzeba przecież coś zrobić. Właśnie, uśmiechnął się Filmario. Proponowałem małą przechadzkę po pokładzie. To zawsze już coś. No tak, powiedział trochę spokojniej Setembr. Zdaje się, że w tej chwili jedynie to możemy zrobić. Ale chyba przyzna pan, że żart panny Troll jest w jak najgorszym guście. Filmario potrząsnął głową.
Zapewniam panów, że nie jest to bynajmniej żart. Naprawdę zostaniemy wysadzeni na ląd nie wiadomo gdzie i naprawdę bardzo długo nie będziemy mogli wrócić do Nevaslip. Sprawa jest poważna. No to już lepiej. Setembr wydawał się już zupełnie uspokojony. Bo ja żartów bardzo nie lubię. Wyobraźcie sobie, panowie, od trzech lat nie odzywałem się ani słowem do mego ojca, bo kiedyś wysunął spode mnie krzesło. Filmario odniósł się do tego z uznaniem. Przynajmniej człowiek z charakterem, a on lubił takich. Ani jednym słowem, rozumiecie? Ciągnął Setembr. A mieszkamy razem. Kiedy mam coś pilnego do zakomunikowania mojemu ojcu, piszę, nawet jeśli siedzimy przy jednym stole. Wołam służącego i polecam mu doręczyć list. Pio Pis, który do tej chwili wpatrywał się przez okno w morze, ocknął się nagle. To straszne, załkał. Nie widzieć jej więcej, nie czuć jej zapachu, nie móc posyłać jej wierszy, które dla niej układałem nocami. Ja ją kocham! Filmario poklepał go serdecznie po ramieniu. Niech się pan nie smuci, panie Pio Pis. Znajdzie pan sobie inną. Ale Pio potrząsnął głową. Nie! Wykrzyknął, wyłamując sobie palce z rozpaczy. Nie, na całym świecie nie znajdę drugiej Klotyldy Troll! Setembr wytrzeszczył zdumione oczy. Kocha pan ją jeszcze teraz? Tak, westchnął Pio Pis. Kocham ją jeszcze bardziej. Podobnie jak Petrarka kochał bardziej Laurę zmarłą, aniżeli Laurę żywą. Klotylda nie jest kobietą, jest istotą niebiańską. Filmario znowu poklepał go po ramieniu. Biedny panie Pio, westchnął. Rozumiem pana. Jest pan tak głupi, że zasługuje pan na poślubienie panny Troll. Setembr zaśmiał się na całe gardło. W tej chwili ktoś zapukał. Klotylda? Wykrzyknął Pio Pis, patrząc na drzwi wzrokiem pełnym nadziei. Setembr w pierwszej chwili rozciągnął usta w szerokim uśmiechu, ale widząc, że Filmario siedzi, okazując niewzruszoną obojętność, podszedł do okna i pogwizdując, zaczął patrzeć na morze z miną znudzoną. Setembr był miłym człowiekiem, obdarzonym dużym zmysłem obserwacji, ale całkowicie pozbawionym krytycyzmu.